Andrzej, ale dywan też skrzywił.
Będą musieli wpaść w ten tryb pracy,
Chodź, tatusia, chodź.
Idź do taty, idź.
No chodź, tatusia.
poznać go i dopiero okaże się,
Chodź. Sam idzie Kubuś, ślicznie.
Ojej!
Ale sam idzie.
Jeszcze raz. Idź do taty jeszcze.
A tak o nowych nazwiskach w Radzie mówi Stanisław Mazurek, który po raz trzeci
Kubuś, chodź, tatusia. Chodź, chodź. Ślicznie sam idzie.
Idź do taty.
Ślicznie. Kubuś sam idzie. Ślicznie, mój. Kochany. Idzie sam Kubuś. A teraz Kubuś idzie do mamusi. Masz, mama.
Myślę, że
Masz kamerę. I Kubuś będziesz, ale odsuń się bardziej, żeby go było widać.
każdy zadeklarował, że pracować w komisjach.
I teraz Kubuś pójdzie do mamusi, no. No idź do mamusi.
Zdaniem Jacka Janikowskiego za wcześnie jednak mówić, jaka to będzie rada.
Idź do mamusi ładnie, no. Idź do mamusi. Ślicznie! Sam idzie Kubuś! Tego durnego się ślicznie!
<laughs> Jaka mina!
Sam przyszedł!
Razi go.
Brawo!
Razi go w oczy.
Kubuś, Kubuś, a chodź do taty. Kuba!
Własny scenariusz w tej kwestii ma natomiast Zdzisław
Kuba, chodź do taty. Chodź teraz do taty, chodź.
Musisz
Chodź do tatusia.
Mazurek, który po 4 latach
wziąć coś ciekawego, piloty weź.
Kubuś, o, zobacz.
związek Kostkowskiej Radzie
Kubuś.
Tata ma pilociki.
Miejskiej, a
Gdzie są
Zobacz, Kubuś.
dodajmy, że w
pilociki?
Gdzie jest pilot?
poprzednich latach słynął z barwnych wypowiedzi.
Kubuś.
Będzie to rada ciekawsza, będzie bardziej rozmowna.
Czekaj, kurde molens.
Nie wiem, czy dałeś.
Ja należę do ludzi
Nie ma pod kocem?
Jest Kubuś. A zobacz, co ja mam.
Idź do taty teraz.
Zobacz, co ja mam.
Tata ma pilociki. Idź.
Zobacz, Kuba.
Idź do taty.
Patrz, co ja mam. Zobacz. Kubuś. Kuba. Kuba.
Idź do taty. Idź.
Patrz, co ja mam.
Idź do taty, no.
Zobacz, co ja mam.
Tutaj ładnie.
Chodź do taty. Chodź. No chodź.
Ale mamy palca? Puść.
No chodź. Chodź, Kubuś.
Puść.
Ojej, ojej, ojej. Chodź, no chodź. Puść go.
Puść, no ale on sam się trzyma.
No to puść go. Chodź. No chodź do tatusia. No chodź, masz pilota, chodź. No chodź do tatusia. Kubuś. No chodź. No chodź. Ślicznie idzie. Ślicznie idzie Kubuś. Brawo! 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 Widzisz, i do pilocika doszedłeś. Brawo, Kubuś.
W nagrodę daj podtrzymać trochę.
No daj mu potrzymać.
<laughs>
Brawo, Kubuś. Brawo, tego pilota, no dziękuję. No dziękuję.
Się cieszy.
Ja dziękuję, ale ma pilota Kubuś. I on tak do telewizora,
Oj, oj, oj.
żeby przełączać. Widziałeś, tak do telewizora daje. No zobacz, tak jak tata daje, nie tak o.
Baterie nie poluzowały się? Bo
Poluzowało się. A teraz idzie po drugiego. A tego ci tatuś nie da. Tego ci nie dam, tego ci mogę dać.
jest za nowy.
Bo tego mam zapasowego. O, zobacz, patrz, patrz Kubuś, jak się bateria... Już, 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 już tatuś ci da. Już tatuś ci da, proszę. Ja dziękuję, co ty masz? No co ty masz? No co ty masz, Kubuś? Co, też tak przełączasz? Może on tak przełącza, to przełączasz? Kanały przełączasz? Ty już wiesz, do czego to służy normalnie. Jakub, patrz jak on ten naśladuje ruchy. Tak bam!
Oj, oj.
A idź do mamusi, patrz, co ma mamusia. Kubuś, patrz, co ma mama, zobacz.
Kuba.
Patrz, co ma mamusia, zobacz. Kubuś, chodź. No chodź, wstawaj. Zobacz. Patrz, co ma mama, zobacz. Zobacz.
Chodź, chodź. Chodź do mamy, chodź.
No idź do mamusi, nie do pilocika, nie do pilota. A gdzie małpa? A gdzie jest małpa? Kuba, gdzie małpa? Gdzie jest małpa? Gdzie jest małpa?
Siedzi prawie na niej.
Gdzie małpa? Gdzie małpiszon? Gdzie małpiszon? Nie widziałeś małpiszona? Umknął ci gdzieś.
Gdzie małpka? Kubuś? A gdzie małpka jest?
O, chodził piszą małpa.
Gdzie? Gdzie małpka jest?
O, co tu jest?
Tutaj jest, brawo!
Małpka! Brawo!
Brawo!
Małpka jest, ale ją ścisnął.
A gdzie piesek? Hał, hał! Gdzie piesiu?
Gdzie jest piesiu? Co to? A reklamka ci przełączy.
Kuba! A gdzie jest piesek?
Kuba! Kubuś!
Kuba!
Gdzie jest piesiu? Syneczku!
Się zapatrzył.
Kubuś!
Gdzie piesiu?
Gdzie hał, hał?
Gdzie?
Gdzie jest piesek?
Gdzie piesek jest? Gdzie jest? Szukaj pieska, hał, hała.
O, jest piesek!
Gdzie? Jest!
Ślicznie!
Brawo!
Brawo! Brawo! Jak ją ścisnął, aż się trzęsie. Wie, tak ślicznie Kubuś. Już wie, co to piesek, co to małpka.
Jeszcze krówka.
A gdzie jest krówka? Gdzie krówka? Tam już wzrokiem szukasz? Tam gdzieś powinna być, tak?
Gdzie jest ta krowa?
Ale nie naśladuj, on wie, co jest krówka.
Ale musi wiedzieć, jakie zrobią zwierzęta.
Ale on już wie. Kuba, a piłeczka gdzie jest?
Kuba.
Ciekawe, gdzie jest piłeczka. Gdzie piłeczka?
I on teraz pieska ma.
Pieska. A gdzie piłka? Już się rozgląda za piłką. Gdzie piłka? O, wie gdzie piłka. Tam jest. Na to no wchodzi. Kto to tam wlazł i piłkę wyciąga? Ja dziękuję. Jaki mądry ten chłopiec. Jaki mądry Kubuś, brawo.
Jezu, bo mi się mylą te.
Jaki ty jesteś mądry, synku. Już wiesz, gdzie piłeczka nawet schowana.
A on miał 9 miesięcy, wiedział, gdzie jest jak piłka i piesek.
Proszę. No kulu, kulu.
Piłkę i pieska rozrażniał.
Ślicznie, ślicznie, jaki ty mądry chłopczyk jesteś.
Rozróżniał.
Ja dziękuję, nie?
Rzucaj teraz, rzucaj.
No rzucaj teraz piłkę.
Rzucaj.
No rzucaj piłkę.
Rzucaj do taty. Rzucaj.
Albo do mamy, albo do taty, no.
Rzucaj.
No rzucaj. Brawo!
Brawo, ojciec, brawo bij, bo mama nie może.
Brawo! Brawo! No kopaj piłkę, no co ty tam zrobiłeś? A pilocika zobaczyłeś? No ty niedobry.
Tego czarnego daj na stół, bo on ci niepotrzebny.
No pilota masz. Tak ładnie dzisiaj chodziłeś, to masz pilota. A jutro już będziesz chyba więcej chodził, co Kuba? A idź do mamusi, idź daj mamie pilota. Daj mamie pilota, no.
No daj mamie pilota. Patrz, zobacz, i próbuję tak przełączyć.
Kuba, a patrz, co mama ma. Zobacz, Kubuś.
Patrz, co ma mama. A gdzie tam jest Kubuś na komórce? Gdzie tam Kubuś jest? Zobacz. Gdzie tam jest Kubuś? Gdzie tam Kubuś jest? Tam Kubuś, zobacz, tam jest Kubuś. Tam jest Kubuś. Ślicznie, normalnie ślicznie. Brawo! Brawo, cały pokój Kubuś przeszedł. Brawo!
I w nagrodę telefon podtrzymać.
Komórkę dostał.
Jej się.
Ja dziękuję. Cały pokój przeszedł.
Klap.
Cały pokój, brawo! Brawo!
Brawo.
Brawo! Brawo, Kubuś.
Co tam Kubuś ma telefon? A jest, zrób halo, halo. Halo, halo. On ten stary do ucha przykładał. Halo, halo, zrób.
A zrób halo, halo telefonem. Zrób halo, halo.
Jak się robi halo, halo? Przyłóż do ucha.
Halo, halo, no.
Halo, halo. Halo, halo.
No halo, halo, ślicznie.
Ślicznie. Ślicznie.
Halo, halo, Kubuś zrobił, tak?
Patrz, jaki on młody.
Ale mądry jest, wiesz?
Do ucha przyłożył. Halo, halo.
Ale Kubuś jest mądry chłopczyk. Strasznie, normalnie.
Tak, i zaraz będzie po mamie telefonie. Bo on
Kubuś, a daj tacie telefon. Patrz, patrz, co ma tata ci da za to, zobacz. Patrz, co mam. Zobacz. Zobacz, co mam.
zostawił.
No. Zobacz, pilocika mam. No.
<laughs>
<laughs> Teraz patrz do telefonu.
Konia go robią.
Przełącza, zobacz, jak przełącza, tak ja robię, nie?
Wcisnął coś.
No ale widziałeś to, robi jak ja robię pilotem.
<laughs>
O tak, no, zobacz i on widzi, co ja robię. I robi to samo, tak o do przodu pilota. Jaki zawzięty. No.
Kuba, Kubusiu, a patrz, co ja tu mam. Kuba, halo, halo.
Daj tatusiowi pilota. Daj, zobacz, co tam jest, co mamusia tam ma?
Ja mam halo, halo.
Bo zaraz mu strzępy z tego pilota.
Halo, halo mam.
Pilota wywali.
Masz tu.
Nie tak, na nóżkach.
A, na czworaka to nie.
Chodź, nie, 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 nie. Chodź, tak o, idź do mamy.
Na nóżkach.
On już nie chce. Już starczy, go nie zmuszaj.
No to nie, masz. Halo, halo. Halo, halo. Kubuś robi halo, halo. Jezu, on do ucha przykłada. Halo, halo, zobacz, normalnie tu.
No widzę. Halo, halo robi. Czekaj, idę sobie się czegoś napiję.
Dobra, starczy. Pokaż te śliczne oczka, takie czarne guziczki się błyszczą. I wyłączamy, tak? Czekaj, jak to się wyłączało?
No.
Aha, tu.
Stop.